And ask whoever's doing this to please stop and seek help.
Współczucia rodzinom ofiar. Ten, kto to zrobił, powinien zgłosić się po pomoc.
At the end of this program, we will run a phone if you have any information concerning this crime.
Pod koniec programu uruchomimy linię telefoniczną. Jeśli wiedzą coś Państwo o tej zbrodni, proszę dzwonić.
And I would like to thank the media and the public in advance for respecting Miz Royce's wish to be left alone.
Proszę media o uszanowanie prośby pani Royce i pozostawienie jej w spokoju.
Difficult time.
Coming up.
Guess we'll have to be disrespectful.
Nie możemy uszanować tej prośby.
You're not gonna deck him again, are you?
Drugi raz mu nie przyłożysz?
One lawsuit's enough.
Wystarczy mi jeden proces.
Thank you very much. That's great. This audience is huge.
Dużo publiczności.
Miz Royce, we're with the Office of Scientific Investigation and Research, and we investigate claims of the paranormal, and we'd like
Jesteśmy z Biura Dochodzeń i Badań Naukowych. Badamy zjawiska paranormalne.
Yeah, I'm sure you do. Miss Royce has an appointment.
Pani Royce ma spotkanie.
We're working with the police to find out what killed those kids.
Pomagamy policji ustalić, kto zabił te dzieci.
Rebecca, please, you don't have to do this.
Nie musisz się na to godzić.
Why?
W czym ja mogę pomóc?
Why are you asking me?
<laughs> It's your book.
To pani książka.
And we know you used to live in that house.
Mieszkała pani w tamtym domu.
The book is fiction.
The police are satisfied Miz Royce isn't responsible.
Książka to fikcja. Policja uznała, że pani Royce nie jest winna.
Are you accusing my client of something?
Oskarżają panowie moją klientkę?
Not yet.
Jeszcze nie.
Uh, listen, my name's Peter Axon.
Jestem Peter Axon. Proszę zadzwonić.
Rebecca, I know that this is hard on you.
Wiem, że ci ciężko. Postaraj się dostrzec dobrą stronę.
But try to see a brighter side. Sales to All Hallows Horror have skyrocketed.
Horror w Halloween sprzedaje się znakomicie.
You can't buy or steal a copy anywhere.
Wykupiono cały nakład.
Pardon me?
There couldn't be a better publicity event.
To najlepsza reklama.
I know, I know, people have died.
Wiem, że ci ludzie nie żyją.
The victims are kids, and we're profiting from their death.
Czerpiemy korzyści ze śmierci dzieci. To moja wina.
No, this is my fault.
No, the police will catch the killer.
Policja złapie mordercę.
Now, I know you're under strain here, but you have a heavy schedule of appearances next week.
Wiem, że jesteś rozbita, ale mamy napięte terminy.
Might help to focus on that.
Napij się herbaty, muszę lecieć.
Here's your tea. Try and get some sleep. I'm off.
I knew an old lady who swallowed a fly.
Raz jedna staruszka połknęła karaluszka.
I don't know why she swallowed the fly.
Straszna to przygoda, pewnie umrze, nie Boga.
Perhaps she'll die.
Sorry, guys.
Zamykamy.
We're closed.
Come on, Krusty, just five minutes.
Pięć minut.
Thank you.
Thanks. This stuff is great.
Yeah.
Oh,
A gorilla with wings.
I like doing this. I'm thinking there. You're done with this.
Let's go, kids.
Pospieszcie się. Chcę iść do domu.
Bring up what you got so I can ring you up. I want to go home.
Co to było?
Will Nichols, the store owner.
Will Nichols, właściciel sklepu.
Just like in chapter two.
Zginął tak samo jak w książce.
Not exactly hitting home runs here.
Morderca nie traci czasu.
I found another cold spot back there.
Mam kolejny punkt zimna, wysoki poziom freonu.
Intense levels of Freon. Uh, I get the feeling we're dealing with something inhuman here.
Nie mamy do czynienia z człowiekiem.
That poor guy was in the wrong place at the wrong time.
Biedak miał pecha.
If our killer or entity or whatever it is is true to form, there'll be another murder Halloween night.
Jeśli morderca trzyma się schematu, to kolejne morderstwo nastąpi w Halloween.
Two days away.
Za dwa dni.
So no one has sex till then.
Do tego czasu żadnego seksu.
If you lose control, you lose your life.
Tracisz kontrolę, tracisz życie.
It's classic B-movie stuff.
Klasyczny motyw kina klasy B.
In the novel, who, who was the killer?
Kto mordował w książce?
He was never caught.
Nie wiadomo.
Plenty of room for a sequel.
Będzie można napisać sequel. Numer jest niedostępny, proszę spróbować później. Dodzwonili się Państwo do Biura Dochodzeń i Badań Naukowych. Johnny jest na wolności.
She swallowed the bird to catch the spider.
Raz jedna staruszka połknęła karaluszka.
She swallowed the spider to catch the fly.
Straszna to przygoda, pewnie umrze nieboga.
But I don't know why she swallowed the fly. Perhaps she'll die.
Store surveillance system got it on tape.
Mam nagrania z kamer przemysłowych.
Most of it, anyway.
And?
No i?
You better see for yourself.
Sam zobacz.
Right here.
Tutaj.
Look at that. That's definitely electrical.
To coś elektrycznego.
I checked into the work records at the costume shop.
Rebecca Royce pracowała w tym sklepie jako nastolatka.
They never threw anything out. Rebecca Royce worked there as a teenager.
So she's connected to the locations of the crimes.
Ma związek z miejscami zbrodni.
And in the novel, the next murder takes place at a Halloween college dance.
W książce następne morderstwo będzie miało miejsce podczas balu studenckiego.
And where did Rebecca go to school?
Gdzie studiowała Rebecca?
Here at U of T.
Na Uniwersytecie w Toronto.
So she's connected to the place, but is she connected to the killer?
Ma związek z miejscami, ale czy z mordercą?
Rebecca seems like a conscientious person, but her book is just so...
Rebecca wydaje się bardzo opanowana, ale jej książka...
What inspired her?
Co ją zainspirowało?
What does she draw from? Her past?
Miz Donner, I have a client who writes preschooler books by day and erotic fiction by night.
Mam klienta, który za dnia pisze książki dla dzieci, a w nocy erotykę.
I've got another who loves poetry, but he writes television so that he can buy his cottage in the Muskokas.
Inni kocha poezję, ale pisze dla telewizji, żeby kupić domek w Muskokas.
Writers wear a lot of different hats.
Pisarze mają wiele twarzy.
Or masks?
Albo masek.
They draw on whatever deep feelings they need to tell stories.
Czerpią ze swoich przeżyć. Jeśli piszą o psychopacie, to nie znaczy, że torturują psa sąsiadów.
If they write about a psychopath, it doesn't mean that they're cutting up the neighbor's dog. I will say this, though.
Muszę przyznać, że Rebecca jest wyjątkowo wszechstronna.
Rebecca is my most versatile client.
Twelfth grade finite mathematics, communing with orcas, Buster's Day Out.
Matematyka dla klas dwunastych, wakacje z orkami, Buster ma wolne.
And as the waves washed over their sun-soaked bodies, Skylar thrust his...
Fale opływały ich opalone ciała.
I don't think anyone can be that versatile.
Nikt nie jest aż tak wszechstronny.
Think she uses a ghostwriter?
Ktoś pisze za nią?
Or a ghost.
Może duch.
I'd like to meet her.
Chciałbym się z nią spotkać.
Hmm.
Uh, Miz Royce, this is my colleague, Doctor Anton Hendricks.
To mój kolega, doktor Hendricks.
How do you do?
A doctor.
Doktor?
Here, darling, I'll be fine.
Skarbie, idź już.
Do you boys like to have a good time?
Lubicie się zabawić?
I thought after the show I'd go over to Club Soda and maybe do a little bit of dancing.
Może wyskoczymy gdzieś po programie, co wy na to?
Care to join me?
Miz Royce?
You all right?
Nic pani nie jest?
I'm sorry. My medication.
Moje leki.
Rebecca, it's showtime.
Rebeko, mamy nagranie.
Well, Mister Personality himself.
Nasz ulubieniec.
Wanna